Cześć. Trochę nietypowo, trochę inaczej dzisiaj zaczynamy, ale to zaraz się wszystko wyjaśni. Niedziela, 20... O Jezu, nawet nie pamiętam, który dzisiaj jest, 22 października. Można powiedzieć, zbieram się do samochodu, jadę po motocykle. Miało tak być parę dni temu. Niestety mnie trochę rozłożyło, zdrowie odmówiło współpracy ze mną i musiałem się zostać. Ale zaczynam chodzić, jakoś funkcjonować. I z tego się bardzo cieszę. A co ja teraz robię na dworzu? Jak powiedziałem, no miałem jechać po motocykle. Miałem dogadanych 4 takie pewniaki, plus jeszcze 2 inne. Z 4 pewniaków zostały 2. Dogadałem się z ludźmi naprawdę dużo zdjęć, dużo informacji, filmiki, nie filmiki. Kupiłem te 2 motocykle i właśnie do mnie dojeżdżają. Nie będę owijał. GTR z 12 i BMW R1200 RT z 2005 roku. Lada moment zajedzie no, znajomy przewoźnik, którym czasami właśnie wozi motocykle. Dogadałem się z nim w ten sposób, że mi to odbierze. No bo ja do tej pory motocykle tylko i wyłącznie ze zdjęć i z filmików, które gdzieś tam w telefonie mam, kto to wrzucę do filmiku. A to zaraz zobaczymy na żywca, jak to wszystko wygląda. Właśnie idę otworzyć bramę. Tam za paręnaście minut będzie właśnie przewoźnik. Stwierdził, że mi dzisiaj podwiezie. I fajnie, bo miałem teoretycznie jutro po to jechać. Choć jeszcze się nie za specjalnie nadaje do jazdy samochodem, ale trzeba by było, to by było. A tak się ułożyło, że będzie, także idę zdejmować. Zaraz. Brama otwarta, zaraz się temat otworzy. No. Samochód przygotowany do wyjazdu był załadowany, no ale niestety, tak jak powiedziałem, odmówiło mi zdrowie współpracy po prostu tym razem. No bywa czasami. Raz na parę lat taka dolegliwość. A czemu tylko dwa, a nie więcej? Jak powiedziałem, no, z tymi dwoma się szło dogadać. Miałem jeszcze coś tam podogadywane, ale jeden klient, dajmy na to, pomimo filmiku, wszystko fajnie, ładnie, zażyczył sobie, żebym pieniądze, jak już nie pamiętam, po prostu chciałem przelew, mówię, przelew tradycyjny, tak jak i tu zazwyczaj robię, bo przecież nie raz, nie dwa kupuję się na te. Robię przelew i jak pieniądze dochodzą, wydaję do transportu i tyle. Nie. Żadnych przelewów, żadnego te, albo gotówka, albo tego Western Unionem, albo coś, ta on Western Union się uparł. Pierwszy temat, nie byłem zdolny ruszyć się z domu, żeby iść zrobić przekaz, a drugi temat, robić przekaz Western Union, powiem szczerze, Zasadniczo robię byle komu, nie wiem co, nie wiem za co, nie wiem jak. Przelew bankowy to przelew bankowy, nie wiem, boją się ci Niemcy tych przelewów. To jest z tym jednym klientem też miałem dużo, może nie to, że problemu, od BMW. Też się bał przelewu, twierdził, że ktoś kiedyś go w ten sposób oszukał. Nie wiem jakim cudem. Ale jak się dowiedział, kim jestem, czym się zajmuję, stwierdził, ok, zaryzykujemy. No i wysłałem mu pieniądze o 9 rano, o godzinie 11 miał u siebie na koncie. Przelew natychmiastowy to nie wiem, z 2 godziny. Następnego dnia po godzinie 14 spedytor zabierał mi motocykl. Można? Można. Z normalnymi, tak jak mówię. Mam jeszcze coś tam innego też podogadywane, ale to na spokojnie. Jak stanę normalnie na nogi, to pojadę, poodbieram, a jak nie, to się coś innego znajdzie, bo tam jeszcze u jednego klienta taki tam czasami do niego zaglądam, też zajmuje się handlem. Stoi fajny ZZR 1.4 z pierwszego wydania. Cena nie jakaś taka głupia, ale muszę jechać to obejrzeć. Ma takie dwa inne starsze motocykle. Naprawdę starsze. BMK, babcię taką K100 RS-a jeszcze. Całą ładną, fajną, jako starą XJ-kę. Coś jeszcze tam pamiętam, widziałem u niego. Ale chcę do niego pojechać na spokojnie, obejrzeć te dwa motocykle, które tutaj kupiłem. Mówię, dużo rozmów telefonicznych, dużo maili, dużo zdjęć, filmików, żeby też mieć jakąś pewność, dokumentację, nie dokumentację, wszystko. I te dwa są kupione, dojeżdżają. To będzie zaraz na żywo, będziecie mogli zobaczyć.
A on da się całkowicie na pół włożyć, czy nie?
Rampę?
Aha.
Tak, plecak. Szyby. Tak się prezentuje. 2005 rok. Naprawdę fajny, ładny stan, pierwszy właściciel, wszystko udokumentowane, potwierdzone, pełna historia. Widać w mole, kufry boczne, centralne dokładam, bo mam, leży, czeka już. Pali, chodzi, jeździ motocykl od pierwszego właściciela wzięty. ABS, wszystko sprawne ma być, wszystko jest jak najbardziej ok z motocyklem. O, są jeszcze jakieś dodatki w kuferkach, ale nie pamiętam nawet co. Oczywiście komplet. Ach, pokrowiec. Jest na motocykl.
Drugi pusty. Ale tak jak miało być. Także wszystko jest. Oponki w stanie perfekcyjnym, klocki, wszystko też. Jakieś takie dodatkowe rzeczy. Przednie, jak widać, tak samo. No bardzo fajny motocykl. Umyć, można jutro wystawiać. No i GTR 1400. Jak powiedziałem, 12 rok. Tak się prezentuje. To jakieś takie drobne, normalne ślady. Niecałe 62 przebiegu. Jest nawigacja. Nowiusieńkie opony, przód, tył. Jak widać. No i tyle, no co tu więcej mówić. Oczywiście komplet dokumentów, kluczyk, karta, wszystko jest. Także wstawiam, jutro się bierzemy za jakieś mycie, czyszczenie. I tyle z motocyklami na razie. Dobra, jak widzicie, motocykle zdjęte, leweta odjechała, ja wstawiam. Pora taka jest, jaka jest. Co tu wiele mówić. Oczywiście motocykle nie ma jak inaczej, żeby po prostu nie przetestować. No wiadomo, ABS, nie ABS, trzeba wszystko posprawdzać. Tego od razu zostało posprawdzane, dopiero wstawiamy. Biorę się a jutro do pracy jakoś tam, jeżeli dam radę. Tak samo GTR, parę może 100 metrów zrobione, wszystko sprawne, działające. Biegi ładnie wchodzą, sprzęgło ładnie działa, widać kontrolki pogasły. No, zobaczymy, co to dalej. Dokumentacja, tak, do Kawasaki. Książka, kluczyk, karta, jeden dowód, drugi certyfikat. Ostatni przegląd 58 tysięcy kilometrów. Oczywiście serwisu, książka cała serwisowa. I mamy do BMW.
Jak widzimy, jakieś ostatnie przeglądy. 88 806 km, a mamy teraz 92. Pełna dokumentacja, będzie wszystko zachowane, utrzymane. Też oczywiście komplet kluczyków, także co? Taka niedziela. Także no, tak to wyglądały moje ostatnie zakupy z tego życia handlarza, że miałem jechać i nie pojechałem. Cóż mamy na to uczynić? Tak to bywa czasami z tym zdrowiem, że chcemy dobrze, fajnie, ładnie, to nam zdrowie odmawia współpracy. Cieszę się, że motocykle fajne. Także co, ja chowam na dzisiaj starczy pracy po tym tygodniu ciężkim leżenia. A jutro może coś tam będę w stanie troszeczkę posprawdzać, porobić. Przy tych motocyklach, przetestować, wszystko pooceniać, pomyć, jeżeli będzie pogoda, to zdjęcie wystawiam. No to co tu wiele mówić, no. Nie ma co tu się za wiele nad tym rozwodzić, tylko tak trzeba, po to się kupiło, żeby to sprzedawać. Także widzimy się w następnym jakimś filmiku.